Często się nas pytacie, czym się różni Hebel V pięć od V trzy. Dla niektórych jest to dość rzecz trudna na początku, żeby to zidentyfikować. Postaram Wam to się wyjaśnić, czym się one różnią między sobą. Tu jest Hebel V trzy po mojej prawej stronie, a to V pięć po lewej stronie. Oczywiście są różne opakowania, te boksy są troszkę inne, oczywiście się różnią. I wyjmę w tej chwili je z tych boksów hebelki i Wam postaram się porównać je między sobą. Są różnice dość oczywiste dla tych, którzy to znają, już prosta, którzy nie wiedzą, jest pewna komplikacja. Mianowicie, Hebel V pięć ma z boku czarny przycisk. To on się tym wyróżnia. Ten model pierwszy, który był produkowany od wielu lat, jest cały czas tego przycisku nie ma. Ten przycisk powoduje w V pięć, że te wkładki są wszystkie regulowane. One są odpowiednio blokowane przez ten przycisk, odpowiednią zapadkę i dzięki temu te wkładki są regulowane. Ta wkładka do plasterków V pięć jest regulowana, parę grubości krojenia cztery i się blokuje ostrza w ten sposób. W Heblu V trzy natomiast te wkładki są wkład-, wkładane inaczej. Nie ma regulacji, czyli jest bardzo prosty sposób włożyć i zamknąć. Żeby grubość wyregulować cięcia plasterków na V trzy, trzeba wkładkę po prostu odwrócić na drugą stronę. W sposób bardzo prosty wkładamy, ona się blokuje i jest gotowa do pracy. Bardzo prosty sposób zamykania, bezawaryjny. Ten V trzy zdobył sobie wielką renomę na świecie dzięki prostocie wykonania. No i firma Börner dzięki niemu zdobyła swoje uznania nie tylko w Polsce. Wkładki następne. W Hebel V trzy wyjmujemy z tego pudełeczka, czyli z multiboxu, i one są oczywiście ząbkami. siedem milimetrów i trzy i pół milimetra. To samo jest w Heblu V pięć. Też te wkładki są o, dokładnie o tym samym rozstawie noży, identycznie, z tym, że każda z tych wkładek ma zapadki, czyli one są regulowane. Dzięki temu na Heblu V pięć mamy więcej możliwości pracy niż na V trzy. Żeby teraz tą wkładkę w V trzy włożyć, którąkolwiek z nich, czy trzy i pół milimetra, czy siedem milimetrów, tą wkładkę, która jest poprzednio włożona do góry, palcem podważamy i wyjmujemy. I wkładkę z ząbkami, na przykład tą siódemkę, wsuwamy w obudowę, palcem popychamy i jest kliknięcie, ona się po prostu zamyka. Natomiast w przypadku V pięć ta sama wkładka siódemka Żeby ją włożyć, ma strzałki z boku naznaczone. Czyli zamykamy do przodu i to jest dokładnie to samo, co w chwili V trzy. Natomiast w heblu V pięć ta wkładka jest regulowana. Palcem ją do przodu popychamy i mamy drugą grubość krojenia, czego nie ma w heblu V pięć. Jest to ulepszona wersja, lepiej się na tym pracuje, ma więcej możliwości. Żeby tą wkładkę wyjąć w V pięć, palcem naciskam przycisk czarny z boku i ją do tyłu cofamy i wyjmujemy. Natomiast w heblu V trzy tą wkładkę trzeba po prostu do góry palcem podważyć i wyjąć. W sposób bardzo prosty. I ta sama sytuacja się dotyczy też w heblu V trzy, ta wkładka trzy i pół milimetra. Tak samo ją wsuwamy do obudowy, klikamy i ona jest gotowa do pracy. Natomiast w heblu V pięć ta sama sytuacja, wkładka ma z boku trzy i pół milimetra, ten sam grubość noży. Wkładamy wkładkę, wkładkę strzałka do strzałki, zamykamy i to jest dokładnie to samo co w V trzy. To jest dokładnie ta sama grubość krojenia na tym nożu, dokładnie to samo. Teraz w V pięć tego nie dotykamy, palcem popychamy i mamy grubość cięcia na V pięć następną. Żeby wkładkę wyjąć, przycisk do tyłu i wyjmujemy. Natomiast w V trzy wystarczy palcem do góry to podważyć i wyjmujemy w sposób bardzo prosty i oczywisty. No i oczywiście w V trzy, kończąc pracę, wkładkę to bez noży wkładamy do obudowy głównej, wkładeczki z ostrzami do multiboxu. Ostrze główne pakujemy w ten sposób. Do pudełeczka jest ta blokada, która powoduje, że dzieci się nie posługują, nie bawią. Zablokowane. Uchwyt mocujemy standardowo w tym boksie V trzy i mamy wszystko do schowania bądź postawienia gdzieś tam na blacie kuchennym. Natomiast w V pięć zawsze pamiętajmy o tym, że po skończonej pracy wkładkę bez noży wkładamy do końca i pchamy do końca, aż się nam ona zamknie, czyli ostrze zamykamy przed skaleczeniem. No i te wkładki, które są z ząbkami, z ostrzami, wkładam do multiboxu. Jedną wkładkę, drugą wkładkę. To samo robimy, mocujemy sobie w odpowiedniej uchwyty w miejsce. Ten boksik, uchwyt też ma swoje mocowanie i ta sama historia jak V trzy, chowamy tam, gdzie potrzebujemy. W następnym odcinku oczywiście pokażę Wam jeszcze inne rzeczy. Zapraszam na następny odcinek za kilka dni.